Cześć, witajcie znowu w naszym krótkim rozważaniu. Kwadransik ze słowem się tak nazywa to nasze rozważanie. Ostatnio ktoś mnie zapytał, czemu to tak nazwałeś. A ja mówię, bo nagrywałem pierwszy filmiki, trwało to około 15 minut, więc, więc to nie było trudne, żeby to nazwać. W każdym razie to jest nasz drugi odcinek i chciałbym z Wami zacząć ten dzień, bo jest dość wcześnie. Przynajmniej u mnie pewnie opublikujemy to trochę później. W każdym razie dobrze jest zacząć dzień od Bożego Słowa, po to by czytając je, zmienić perspektywę patrzenia. To jest bardzo ważne, czego słuchamy, na co patrzymy, jakimi ludźmi też otaczamy się dookoła siebie, bo to wszystko tworzy pewną przestrzeń do działania Pana Boga. Jeśli karmimy się Bożym Słowem, karmimy się dobrymi rzeczami. Słuchamy dobrych rzeczy, Bożych rzeczy i otaczamy się ludźmi pełnymi wiary, wtedy też nasza wiara wzrasta. Jeśli karmimy się innymi rzeczami, nasza wiara zaczyna przygasać, więc cieszę się, że mogę z Wami dzielić się tym słowem, też dlatego, bo sam widzę, że kiedy się nim dzielę, to pojawiają się owoce też w moim życiu, ponieważ mówię o Bożym Słowie, a to Słowo Boże pracuje w nas. Pracuje też w Was, ale pracuje też we mnie. Więc cieszę się z tego naprawdę bardzo. Chciałbym, byśmy otworzyli sobie Księgę Wyjścia, trzeci rozdział. To będzie ten sam, ten sam urywek Słowa Bożego, który czytaliśmy sobie w pierwszym odcinku, ale wspomniałem też i powiedziałem takie jedno ważne zdanie, że możemy czytać te same fragmenty, a kiedy czytamy je w obecności Ducha Świętego, kiedy prosimy Ducha Świętego, by do nas mówił, On będzie pokazywał nam naprawdę nowe rzeczy i tymi kilkoma rzeczami chciałbym się z wami dzisiaj w ten kwadrans podzielić więc trzeci rozdział otwórzcie sobie własne Biblię zachęcam was, możecie sobie spauzować ten filmik wyjąć Biblię z półki czy nawet w internecie, takie mamy czasy i od 7 wersetu do 12 przeczytajmy to co Pan Bóg powiedział do, do Mojżesza Pan przemówił Dosyć napatrzyłem się na udrękę ludu mego w Egipcie i nasłuchałem się narzekań jego na ciemiężców. Znam więc jego uciemiężenie. Stąpiłem, aby go wyrwać z rąk Egiptu i wyprowadzić z tej ziemi do ziemi żyznej i przestronnej, do ziemi, która opływa w mleko i miód, na miejsce Kananejczyka, Hityty, Amoryty, Peryzyty, Chiwity i Jebusyty. Teraz oto doszło do mnie wołanie Izraelitów. Bo to naocznie przekonałem się o cierpieniach, jakie im zadają Egipcjanie. Idź przeto teraz, powiedział Bóg. Oto posyłam cię do faraona i wyprowadź mój lud Izraelitów z Egiptu. A Mojżesz odrzekł Bogu: kimże jestem, abym miał iść do faraona i wyprowadzić Izraelitów z Egiptu? A on odpowiedział: Ja będę z tobą. Znakiem zaś dla ciebie, że ja cię posłałem, będzie to, iż po wyprowadzeniu tego ludu z Egiptu oddacie cześć Bogu na tej górze. Ósmy werset, od tego chciałbym zacząć. Pan Bóg powiedział: Zstąpiłem, aby wyrwać Izraela z rąk Egiptu i wyprowadzić go z tej ziemi do, ziemi do ziemi żyznej i przestronnej. Ten fragment jest bardzo ważny, bo pokazuje, co jest w Bożym sercu. Ten fragment pokazuje nam, jakie jest serce Boga względem swoich dzieci. Jest tutaj napisane, że Bóg zstąpił po to, by wyrwać swoje dzieci z rąk Egiptu i wyprowadzić z uciemiężenia, z niewoli do wolności. I kiedy czytamy Stary Testament, o Starym Testamencie i Starym Przymierzu jest napisane, że jest to pewien cień. Jest to pewien kawałek obrazu na temat Boga. Pełnię obrazu na temat Boga, na, tego, jaki je, na, na temat tego, jaki jest Bóg i kim jest Bóg, widzimy dopiero w Nowym Przymierzu, w Nowym Testamencie, w osobie Jezusa Chrystusa. To właśnie w Jezusie, kiedy patrzymy na Jezusa, jak żył, jak się zachowywał, co czynił, w nim widzimy, jaki jest ten niewidzialny Bóg. On jest obrazem Boga Niewidzialnego, jest napisany. Więc kiedy chcesz dowiedzieć się, jaki jest Bóg, jeśli chcesz naprawdę zobaczyć, jaki on jest, kim on jest to spójrz na Jezusa. On jest doskonałym odbiciem niewidzialnego Ojca. I kiedy patrzymy na Jezusa, możemy odkryć właśnie to, co czytamy w tym fragmencie, że Jezus zstąpił po to, by wyrwać swoje dzieci, wyrwać wierzących w Niego z uciemiężenia, z niewoli do wolności. Bóg przychodził i przyszedł po to, i w osobie Jezusa przyszedł na ziemię po to, czytamy też w dziejach apostolskich, że Jezus przeszedł przez ziemię dobrze czyniąc. Jezus uzdrawiał tych, którzy byli chorzy. Jezus uwalniał tych, którzy byli w depresji. Jezus uwalniał tych, którzy nie mieli sensu w życiu, których inni chcieli potępić. On ich podnosił, On przebaczał grzechy. Można to właśnie podsumować tym jednym wersetem. On stąpił po to, by wyrwać swoje dzieci z niewoli. I doprowadzić ich ku wolności, dlatego oddał swoje życie na krzyżu, byśmy mogli korzystać z wolności dzieci Bożych, bo On wykupił ją dla nas przez swoją krew. I co jest bardzo ważną rzeczą, yy, która wypływa też z tego fragmentu, kiedy zejdziemy sobie niżej, to to, że Bóg, aby uwolnić ludzi, aby uwolnić już teraz w Księdze Wyjścia, kiedy mówimy o, tym, o tej historii, żeby wyprowadzić Izraela z Egiptu. Bóg potrzebował człowieka. To jest mniej więcej tak, że ludzie się modlą, bo Izraelici zaczęli się modlić do Boga z wielkim, z wielkim zaangażowaniem. Izraelici zaczęli się modlić do Boga, ponieważ było im ciężko. Jak trwoga, to do Boga. Ludzie modlą się wtedy, szczególnie wtedy, kiedy jest ciężko, kiedy przyjdzie ciężka choroba, przychodzi moment, w ich życiu, w których jest im naprawdę trudno, nie wiedzą czy przeżyją, czy przetrwają, są długi, które ich zalewają. Wtedy ludzie zaczynają wołać do Boga. I Bóg słyszy tę mod modlitwę. Bóg naprawdę jest dobry, i on kocha odpowiadać nam na nasze modlitwy. On jest dobry i chce naszego szczęścia. Ale zobaczcie na jakiej zasadzie to działa. Mało kiedy czytamy w Biblii, Bóg reagował sam. Mało kiedy zstępował sam, mimo że jest wszechmogący, on ograniczył się do współpracy z nami. I kiedy Bóg chciał uwolnić Izraelitów, kiedy Bóg chciał uwolnić swoje dzieci, On usłyszał modlitwę i powiedział: muszę kogoś posłać. Zobaczcie, Bóg potrzebuje człowieka, Bóg potrzebuje stworzenia, żeby uczynić coś na ziemi. To się zadziało w przypadku Mojżesza. Później, kiedy zobaczcie Jezus w Nowym Testamencie, Bóg chce uwolnić. I zbawić świat posyła Jezusa. I kiedy Bóg chce dzisiaj uczynić coś nowego na ziemi, to szuka wierzących w Jezusa, ludzi, którzy nie tylko uwierzą w Niego, bo takich ludzi mamy dużo w Polsce. Którzy gdzieś tam wierzą w Boga, ale którzy uwierzą Bogu, którzy powiedzą: Boże, jestem Twój, jestem dla Ciebie, moje ręce są Twoje, moje usta są Twoje, zrób ze mną cokolwiek chcesz. Nie obchodzi mnie, co powiedzą ludzie, nie obchodzi mnie, co się będzie ze mną działo, bo jestem cały Twój. Taki był Mojżesz. On wiedział, że ta misja przerasta jego życie i ta misja będzie przerastała to, do czego w ogóle się nadaje, bo czytamy o tym dalej że w dziesiątym wersecie Bóg powiedział do, do Mojżesza, idź przeto teraz, oto posyłam cię do Faraona. To był człowiek, Mojżesz był człowiekiem, który się jąkał. Mojżesz był człowiekiem, który nie lubił wystąpień publicznych, on nie umiał, nie potrafił mówić. Bóg go posyła, tam jest poniżej taki fajny fragment, gdzie możemy przeczytać o tym, jak Mojżesz mówi do Boga Boża, ale ja nie umiem mówić. A Bóg mówi do Mojżesza, okej, OK, w porządku, Mojżeszu, ale y, musisz się zastanowić, z kim rozmawiasz teraz. Kto daje człowiekowi możliwość i zdolność mówienia? No, chyba Bóg. A Mojżesz mówi: No, wiem, Boże, że z Tobą rozmawiam, ale no, sorry, ja się nie nadaję. I jest napisane, że Bóg trochę się wkurzył na, na Mojżesza, bo nie przemawiały do niego te logiczne argumenty. I dał mu Arona do pomocy. Więc misja, którą. Bóg dał Mojżeszowi była większa od jego możliwości. I bardzo często dzisiaj jest tak, i, i zdarza to się naprawdę niezwykle często, że Bóg, dając nam powołanie, dając nam misję, dając nam coś, do czego nas wzywa, to będzie przerastało nasze możliwości. Ktoś kiedyś powiedział bardzo fajne zdanie: że jeśli wizja, którą masz na swoje życie jest do zrealizowania Twoimi własnymi siłami, to nie jest to wizja od Boga. Jeśli Bóg da Ci wizję, da ci, da ci taki cel i da Ci takie zadanie, że będziesz wiedział, że bez Jego łaski, bez Jego pomocy nie jesteś w stanie tego uczynić. Pamiętam 2008 rok, kiedy przyjechała tutaj do Skierniewic pewna misjonarka, Maria Wadija się nazywała. Bardzo dużo jej zawdzięczam. Patrząc na nią, ja, ja mówiłem do Boga, Boże, ja chcę wiarę, chcę mieć wielką wiarę, tak jak ta kobieta. Dobrze jest spędzać czas z ludźmi wiary, bo nasza wiara wtedy również też wzrasta. I ona mnie nie znała. Przyszła do mnie i powiedziała: Pomodliła się za mnie chwilę, i mówi: Marcin Wiesz, ja wierzę, że Duch Święty mówi mi dzisiaj na Twój temat i, i mówi mi, że pośle Ciebie do wielu miast, ale też do wielu krajów na całym świecie, żebyś głosił Jego słowo, żebyś był Jego narzędziem. Ja miałem 16 lat, i się zastanawiam, co za w ogóle. Szalona historia. Grałem w piłkę, nie wiem, może mnie Barcelona kupi, i będę, będę grał w piłkę i mówił czasem o Panu Bogu. Nie miałem pojęcia, co, co jest Bożym Pomysłem, Bożym Zamysłem, Bożą Wizją na moje życie, ale Bóg powiedział: Pośle cię do wielu narodów i, i będę przez Ciebie mówił. E, I minęło 9 lat od tamtego czasu. Bóg wziął mi już do 10 krajów. Ja po ludzku się zastanawiałem, jak to będzie możliwe. Ja nie będę księdzem, nie planuję iść na teologię, planowałem iść na AWF i skończyłem AWF. Nie mam znajomości w kurii, nie mam wujka biskupa, żeby mi pomógł. Jak po ludzku jest to, jest to w ogóle możliwe? Po ludzku było to niemożliwe. Ale Bóg powiedział słowo i je zrealizował. I to jest niesamowite, że jeśli znajdzie się człowiek, który powie Bogu tak, jeśli znajdzie się człowiek, który powie: powie Boże, jestem cały Twój, jaki Zajasz w szóstym rozdziale, kiedy Bóg go powoływał, niech ktoś pójdzie i Zajasz powiedział: o, To ja, Panie, poślij mnie. Bóg posłuży się Tobą w tak potężny sposób, że ludzie będą w szoku. I chcę to jeszcze raz podkreślić, bo ludzie często pytają: Gdzie jest Bóg, skoro dzieci giną w szpitalach, umierają na tak straszne choroby? Gdzie jest Bóg, kiedy to się stało, tam się stało? Zobaczcie na jakiej zasadzie Bóg. Działa. Bóg słucha modlitw i szuka człowieka, którego będzie mógł użyć, którym będzie mógł się posłużyć, który będzie narzędziem w jego ręku. I myślę sobie dzisiaj tak, że jest tak wiele modlitw, które nie są wysłuchane, ponieważ Bóg nie znalazł człowieka i nie znalazł się ktoś, kto by mógł odpowiedzieć na Boże wezwanie. Wielu z nas wierzy w Boga, niewielu z nas za nim idzie, naprawdę. Wielu z nas ma pewne religijne praktyki. Niewielu można nazwać przyjaciółmi Boga, którzy umieją usłyszeć Jego głos i powiedzieć: Panie, jestem Twój. Zrób ze mną, co tylko chcesz zrobić. To jest trudna rzecz, o której mówię, ale co jeśli okaże się, że Bóg chciał coś uczynić, a nie zrobił tego, ponieważ nie znaleźli się ludzie, którzy. Kościele, ludzie, którzy, którzy mogliby stanąć mu do dyspozycji. Chcę dziś Tobie to dzisiaj powiedzieć, że Bóg jest Bogiem, który jest dobry, który przychodzi, by wyrwać Ciebie z Twojego uciemiężenia. Bóg przychodzi, by wyrwać Cię z Egiptu. I być może Ty masz stać się człowiekiem, który będzie jak Mojżesz. Ty masz się stać człowiekiem, który będzie dla twojego środowiska, otoczenia, właśnie jak Mojżesz, przez którego słabego człowieka, może bez wykształcenia, Bóg zrobi rzeczy tak wielkie, które zadziwią wielu. Bo kiedy Bóg powołuje małych ludzi, to Bóg odbiera za to chwałę. Kiedy Bóg powołuje ludzi, którzy wiedzą, że sami nie są w stanie zrobić nic. Ci ludzie wtedy padają na kolana i mówią: Boże, Tobie chwała za każdy cud, za każde uzdrowienie, za każdy przejaw mocy, który mogłem zobaczyć, bo wiem, że to nie jestem ja, ale to jesteś ty. I chciałbym pomodlić się dzisiaj za tych, którzy może są w uciemiężeniu, którzy są w trudach, którzy są w jakichkolwiek słabościach, ale też za tych, którzy chcą stanąć Bogu do dyspozycji. Także jeśli jesteś w potrzebie, możesz zamknąć swoje oczy. Dla Boga nie ma Problemu, jeśli chodzi o czas, przestrzeń. I Jezu chce wezwać Twojego imienia teraz nad tymi, którzy się źle mają. I proszę Cię, przyjdź do tych, którzy są uciemiężeni. Dziękuję Ci za to, że kochasz każdą i każdego z nas i przelałeś swoją krew po to, byśmy byli wolni. I niech przez moc Twojego świętego imienia przyjdzie uzdrowienie do chorób i dolegliwości. Szczególnie wierzę, że Bóg. Przychodzi do jakiejś osoby, która miała problemy, szczególnie z lewym biodrem, a też być może już się zaczynał problem z drugim biodrem. Jeśli miałeś taki problem, to też możesz położyć swoje ręce na tych, na tych biodrach. Jezu, w twoje imię, nie przez naszą siłę. To nie my uzdrawiamy Jezu. Ty masz moc uzdrowić. I to obiecałeś, że te znaki będą towarzyszyć tym, którzy uwierzą. Niech w imię Jezusa biodra będą zdrowe, Niech kręgosłup będzie zdrowy. Niech będzie uzdrowiona wszelka choroba i wszelki ból Jezu. Które ty sam dziś chcesz uzdrowić. Uczyń to, Jezu. Dajemy ci przestrzeń na to, bo ty jesteś Panem, który uwalnia i wyzwala. Bóg Ciebie kocha. Bóg pragnie Twojej wolności. Bóg pragnie, byś wyszedł z Egiptu na wolność, bo jesteś Jego dzieckiem, za które Jezus oddał swoje życie. I to w nim jest sens Twojego życia. I Panie, proszę Cię też za tych, którzy oglądają teraz ten film. Proszę Cię, Panie, o to, by. Byś dał sens tym, którzy nie mają sensu w życiu, byś posłużył się tymi, którzy teraz się ze mną modlą, byśmy byli ludźmi jak Mojżesz, odpowiedzią na modlitwy wielu, byśmy byli przedłużeniem Twoich rąk, Panie. Duchu Święty przyjdź i rozpal ogień w wielu, wielu sercach. Niech to się stanie na Twoją chwałę. Amen. Niech Was Pan Bóg błogosławi. Zachęcam Was do tego, byście też w komentarzach mogli pisać. Dziękuję Wam w ogóle za komentarze, które zostawiacie. Możecie zadawać pytania. Może za jakiś czas zrobimy taki odcinek z pytaniami i odpowiedziami. Wierzę, że będzie to też dobry czas. Także piszcie, komunikujcie się. Ja też się za Was modlę. Mamy teraz 21 dni postu. Modlimy się za Was. Ja też codziennie o Was pamiętam. Także niech Bóg będzie w tym wszystkim uwielbiony. I do zobaczenia.